Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w środę siódmego czerwca. Dzisiaj mamy Dzień Chemika i Dzień Seksu. Pozdrawiam zatem wszystkich chemików, no i tych, którzy będą dzisiaj świętować te drugie święto. No mamunciu, jakie głupoty powychodziły. Dobra, robimy czołóweczkę, a potem gadanko. Witam Was serdecznie raz jeszcze i dzisiaj przychodzę do Was z takim em, tematem jak mów prostym językiem. Ponieważ my często mm, prowadząc media społecznościowe sami, czy dodając jakąkolwiek relację, rolkę, czy, czy nawet jakiś wpis, zapominamy o tym, do kogo my mówimy. I chyba to jest takim głównym clue, które dzisiaj chciałbym poruszyć, bo to jest bardzo istotne i to również często się z tym spotykam na, na konsultacjach z klientami, z, z Wami. I tutaj zawsze pada z mojej strony takie ważne pytanie. Zastanów się, do kogo Ty chcesz trafić i właśnie na tych osobach się skup. Mów właśnie do tych języków. Jeśli Twoim odbiorcą jest matka, z dzie-, generalnie matka wychowująca dzieci, bo sprzedajesz produkty czy jakieś usługi oferujesz właśnie dla tej grupy docelowej, to takim językiem powinieneś mówić. Jeśli em, Twoją klientelą to są, nie wiem, panowie budowlańcy, to musisz mówić męskim, męskim, że tak powiem, językiem we wpisach i tak dalej, i tak dalej. I ja em, nie zapomnę, jak któregoś razu jedna z klientek e, podesłała nam właśnie, co powinno być tam w komunikacji na kolejny miesiąc i nasza copywriterka z automatu em, użyła słowa, którego użyła ta klientka w mailu, który powinien być w komunikacji em, poruszony, a mianowicie chodziło o glikację. No i teraz oczywiście klient, który taki salonowy, on nie musi wiedzieć, nie musi znać takiego chemicznego, bym powiedział, języka, takiego specjalistycznego. No i tutaj mamy teraz dwa, tak jakby dwa wyjścia. Taki klient albo może mm, powiedzieć, sobie się zagłębić, albo zapytać po prostu, czym to jest, czy to jest dla niego, czy nie dla niego. Albo będzie grupa ludzi, grupa klientów, którzy powiedzą, kurczę, to tak skomplikowanie brzmi, nie będę z siebie robił błazna i w ogóle może nie, nie będę się o to pytał, nie będę się na ten zabieg umawiał i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mamy tak na dobrą sprawę już, już spalonego klienta. Natomiast ja sobie zapisałem, bo glikacja to znaczy zacukrzenie, ale ja sobie tak wypisałem, tak bardziej profesjonalnie, żeby tak wybrzmieć, to glikacja, a raczej pro, proces glikacji polega na niszczeniu przez cukry głównych białek podporowych skóry. Cokolwiek te białka podporowe skóry są. Jeśli są tutaj kosmetolodzy, to bardzo proszę Was w komentarzu, możecie się podzielić prostszym językiem, takim dla Kowalskiego, czym to jest. Natomiast moje główne przesłanie z dzisiejszego materiału ma być takie: Zastanów się, do kogo chcesz mówić i mów prostym językiem. Jeśli mówisz do prostego Kowalskiego, to mów jak do prostego Kowalskiego, ponieważ, no chyba że twoją grupą docelową są specjaliści, to mów do specjalistów. Mam nadzieję, że to miało trochę sensu. Dziękuję Wam za ten czas i zapraszam do kolejnego oczywiście odcinka. Do zobaczenia. Pa!